Cześć dziewczyny, cześć chłopaki, cześć starci i młodziaki. Witam Was bardzo serdecznie z sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach. Nazywam się Andrzej Krajewski, jestem instruktorem w tym ośrodku. Uczę gry na gitarze. I mam dla Was taką propozycję, abyśmy mogli się przez kilka najbliższych dni spotykać z piosenką. Pomysł jest następujący. Ja Was nauczę, być może znacie niektóre z tych piosenek, być może nie, ale tak czy siak chciałbym Was nauczyć kilku fajnych piosenek yy, przy gitarze akustycznej. Na początek proponuję coś dla najmłodszych odbiorców i najmłodszych adeptów gry i śpiewu. Piosenkę A my na szlaku. Uśmiechnięte słonko rankiem wstało, za zieloną muszką goni ptak. Wyciągnęło się na łące siano, długonogi bocian szuka żab, a my na szlaku wędrujemy przygód śladem, a my na szlaku wędrujemy sobie człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap. Jak widzicie, piosenka nie należy do najtrudniejszych, a oparta jest w zasadzie na trzech akordach. Na akordzie D-dur, na akordzie A-dur, na akordzie G-dur i w refrenie pojawia się jeszcze na chwilkę akord D siedem. Czyli mamy akordy D-dur, A-dur, G-dur i ponownie D-dur. Zwrotka składa się z dwóch akordów, D i A. Proszę bardzo. Uśmiechnięte słonko rankiem wstało, za zieloną muszką goni ptak. Wyciągnęło się na łące siano, długonogi bocian szuka żab. I to jest cała zwrotka. Bardzo przyjemna pioseneczka dla taka, taka familijna, bym powiedział. Zarówno dla dzieci, jak i dla rodziców. Rodziców również bardzo serdecznie zapraszam.
Refren. A my na szlaku wędrujemy przygód śladem, a my na szlaku wędrujemy sobie człapu, człap. Jeszcze raz. A my G-dur na szlaku D-dur wędrujemy A-dur przygód śladem D-dur D siedem. I ponownie. A my G-dur na szlaku D-dur wędrujemy A-dur sobie człapu D-dur, człapu, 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 człap. Bardzo proste, przyznacie, że należy ta piosenka do jednej z najprostszych piosenek, a jednocześnie bardzo ciepłych, no i przed nami lato. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe, ale teraz chciałbym, abyśmy poświęcili troszeczkę czasu na krótki kursik rytmiki. Obracamy gitary, kładziemy sobie gitarki na kolana. Robimy z gitary stolik. Kładziemy kostki przed, przed siebie tutaj i mamy rękę prawą, podnosimy, opuszczamy. Ręka lewa, podnosimy, opuszczamy. Chciałbym Was nauczyć krótkiego rytmu. Ten rytm składa się z sześciu uderzeń. Wygląda to tak. Jeszcze raz powtarzam. Istotnie uderzeń jest sześć. Dwa razy prawa ręka, dwa razy lewa ręka, prawa i lewa. Konieczność zachowania kolejności uderzeń daną ręką jest bardzo ważna, ponieważ prawa ręka to jest nasze uderzenie w dół, jak gramy na gitarze, natomiast lewa ręka to jest nasze uderzenie do góry. Zaraz przekonacie się, o co mi chodzi. Jeszcze raz. Powtórzcie. Spróbujmy jeszcze raz. Dobrze. Te sześć uderzeń to jest jeden takt. Możecie to nazywać taktem bądź serią. Umówmy się, że ja będę używał określenia, że jest to jedna seria. Wystukajmy teraz dwie serie pod rząd. Bardzo dobrze. Może komuś się uda. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę na to, że gdy stuka ręka prawa, w tym czasie lewa ręka leży. Staramy się unikać następującego błędu. Nie robimy czegoś takiego.
Dlatego, że usztywniamy całe nasze ciało. Proponuję raz jeszcze. Proszę bardzo. Dwa razy prawa, dwa razy lewa, prawa, lewa. Stuka prawa ręka, lewa leży. Stuka lewa ręka, prawa leży. Stuka prawa, lewa leży. Stuka lewa, prawa leży. Czyli świetnie. Teraz, kochani, odwracamy gitarki. Łapiemy akord D-dur. Proszę bardzo. Były dwa uderzenia prawą ręką, dwa uderzenia lewą, prawa i lewa. Przypominam, prawa ręka to jest uderzenie w dół, lewa ręka to jest uderzenie do góry. A więc, zgadza się? Po co to i na co? Ano po to, abyście również wy, którzy dopiero zaczynacie przygodę z gitarą, zapoznali się z pierwszym i wydaje się, że najbardziej popularnym biciem, które występuje w grze na gitarze, w grze popularnej. Oczywiście mówimy o tempie, o metrum parzystym. I to jest najprostsze, co może być, po to, żeby zagrać wszystkie piosenki, które są na dwie czwarte, na cztery czwarte, bądź inne rytmy parzyste. Jeszcze raz pokazuję. Moi drodzy, i na koniec raz jeszcze cała piosenka. Uśmiechnięte słonko rankiem wstało, za zieloną muszką goni ptak. Wyciągnęło się na łące siano, długonogi bocian szuka żab. A my na szlaku wędrujemy przygód śladem. A my na szlaku wędrujemy sobie człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap. Gruby bąk zawodzi słodkie bubu, małą pszczółkę kochać byłby rad. Lecz nie dojdzie nigdy do ich ślubu, bo jej buzi daje polny kwiat. A my na szlaku wędrujemy przygód śladem. A my na szlaku wędrujemy sobie człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap. A my na szlaku wędrujemy przygód śladem. A my na szlaku wędrujemy sobie człapu, człap, człapu, człapu, człap, człapu, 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 człap, człapu, człapu, człap, człapu, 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 człap.